Na moich zajęciach w czasie Biblijnej Szkoły Ducha chcę poruszyć takie tematy, które są związane z uczniostwem, z podążaniem za Chrystusem jako mistrzem, jako Panem, więc będziemy odkrywać to, że On jest mistrzem i On jest Panem. Kluczowym dla mnie tematem jest tożsamość w Chrystusie. Będę chciał nauczyć Ciebie tego niezwykłego Bożego planu, planu Ojca, który ma dla swoich synów, od tego dziecięctwa poprzez rozwój i dojrzewanie do stania się dojrzałym synem, który jest w pełni oddany Ojcu i posłuszny. Będziemy uczyć się tego, jak posłuszeństwo jest ekspresją tak naprawdę miłości, jest terminem tym relacyjnym, niemilitarnym. Chcę cię nauczyć też narzędzi, metod pracy w zespole. Chcę, abyś był liderem, który tworzy i prowadzi różnorodne zespoły. Będę na moich zajęciach mówił też o komunikacji, o stylach komunikacji, o tym, jak komunikacja, właściwa komunikacja pomaga w prowadzeniu zespołów, w przywództwie. I tam będzie też dużo narzędzi, metod, sposobów. I moją pasją jest nie to, aby połączyć ciebie nawet ze mną, ale połączyć cię z Ojcem. Abyś w tym połączeniu wzrastał jako syn, jako córka. To będzie naprawdę grube, to będzie wspaniałe, to będzie dobry czas.